Servus, jestem Nervus. Czy się mylę, czy pan wspomniał o skłonności do zwłoki? Wspomniałem, zgadza się. Zatem bez zwłoki przystępujemy do pytań. Bitwy i wojny, a to czy Gimper? No. No pewnie. Jak brzmi dawne zawołanie myśliwych i leśników? A um. To się zgadza. Historia albo geografia. To pierwsze. Boże. Pytanie muzyczne Sądzę, że chodzi o Jowisz. Wenus. To Merkury. Pytanie muzyczne. Kto jest autorem Mazurka Dąbrowskiego? Józef Wybicki. To się zgadza. Czy w dzieci można przenieść w rękach? Można przenieść w rękach. Można kopać, można rzucać, schować w beczce. Na którym ziarnku grochu spała księżniczka w baśni Andersena. Czarny i całą noc nie zmrużyła oka. <grym> Panie Marcinie, co rośnie w miarę jedzenia? Apetyt. Dupa. Pani Marleno, proszę się skupić. Ile lat ma najstarszy nastolatek? No wiem, że pani wie. Co założyła Magda Gessler? Nie wiem. McDonald's, bramka jest okrągła, a piłki są dwie. No pewnie. Sztuka. W którym kolorze są pańskie rzeźby? brązowym. Ile dni ma listopad? Wiem. No wiem, że pan dwie. wie. Jak nazywa się dorosłego człowieka, który nie umie trafić w dziurę? Analfabeta przez jakie i pisze się słowo mydło. Przez CH. Przez F. Jak wtorek.